To me.
Witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Long Dark po dłuższej przerwie. Dzisiaj udajemy się dalej w głąb, w głąb kanałów, tunelu, tuneli, żeby jak najbardziej, żeby jak najbardziej namieszać, <laughs> żeby jak najbardziej zamieszać, jeżeli chodzi o sytuację w, o sytuację w więzieniu. Flarę jak najbardziej sobie zabiorę. Kanistra no wolę chyba ze sobą nie zabierać, ponieważ i tak już mam za dużo rzeczy.
That'll come in handy.
Zobaczymy, co będzie ogólnie dalej. Oczywiście, jak zawsze sobie później mm, zobaczę, co mam w ogóle w ekwipunku, a, a czego mogę się pozbyć, a czego tak
All this gear is slowing me down.
e, nie do końca. E, dobra, co się stanie, jak ja cię zamknę? Oto jest pytanie. Oto.
Progress.
E, ho, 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 ho. Okej, czyli tak, ty teraz e, tymi rurami gdzieś to poszło, mm, poszło dalej. Dobra, te lampy będę musiał sobie, Jezu, nie to, poodpalać w międzyczasie, jak będę. Yy, Okej. Okay. Dostanę obrażenia? Chyba nie, na szczęście nie. Okej. Okay. Dobra, więc tak, to sobie zamykamy cały czas. Oczywiście będę chyba jeszcze chwilę mylił yy, klawisze. I, yy, i oczywiście... Już dobra, zostaw mnie akurat przy, przy lampie. Yy, tylko weź mi ją odpal, please. <clears throat> Żeby cokolwiek, cokolwiek widzieć. Więc dobrze, to byśmy mieli. Yy, w, a, i oczywiście zapraszam na Discorda, tam macie wszelkie informacje, szybka reklama i lokowanie produktu. Możesz już, yy, możesz już wstać i odpalić tą lampę, żeby wiedzieć, że, wiedzieć, że tutaj byłem. Dobra, pojemnik raz, raz, baton, jak najbardziej nigdy nim nie pogardzę. E, tylko teraz pytanie, czy my robimy jakieś kółko, czy po prostu będziemy dalej latać tak najnormalniej w świecie randomowo.
E, ale już widzę, że zrobiłem, że zrobiłem chyba kółko. Przynajmniej tak, tam na pewno nie byłem. E, tak, okej, zrobiłem kółko z tej strony. Mm, dobra, spróbuj mi to teraz otworzyć. Okej, dobra, cały czas cały czas mamy odpowiednie ciśnienie. E, spróbuję jeszcze podejść tylko do tego jednego miejsca, które minęliśmy i zobaczymy, co tam, co tam ogólnie będziemy mieli. Eee, więc tak, eee, jak to wygląda? No cały czas w tym samym miejscu mamy, mamy misję, czyli cały czas musimy jeszcze latać po tych tunelach. Oczywiście z tym ekwipunkiem to nie jest zbyt, nie jest zbyt proste. Czy proste. Bardziej powiedziałbym, że to jest bardziej uci- uciążliwe. I teraz pytanie, co my tutaj mamy ciekawego? Na pewno mamy lampę do zapalenia. I mamy kolejne drzwi. Eee, kolejne itemy. Dobra, otwórz. Mhm. Okej. Nieważne, czy to otworzę, czy to zamknę, dalej ciśnienia tutaj nie ma. <clears throat> Czyli tak, będę musiał się cofnąć i chyba jeszcze raz tamten otworzyć po prostu. E, dobra, czy ja mam... E, dobra, tak. Zrób to tak szybko. E, tak. Czy ja mam paliwo do lampy? Aha, nie mam paliwa do lampy. Okej. Dobra. Czyli w taki sposób. Czyli będziemy musieli sobie poradzić bez tego.
<clears throat>
It worked.
Dobra, okej, więc mamy tak, mam odblokowane e, mam odblokowane kolejne drzwi. Łomatko. Okej, tutaj są... Dobra, tutaj to są te zablokowane drzwi. Tutaj potrzebuję jakiegoś klucza. Dobra. Okej, czyli teraz mam po prostu uszkodzić maszynę. <clears throat> Okej. Nie wiem, czy nawalanie w tego typu rury jest pomysłem dobrym, ponieważ bałbym się dostać trochę parą w twarz. Just like now. Okej, mamy odblokowane osiągnięcie w tym momencie. Eee, dobrze, jak to wygląda? Okej, czyli teraz musimy wrócić do... Teraz musimy po prostu wrócić do, do więzienia. Eee, pytanie, czy mogę wyjść tam, tamtymi drzwiami? Tak, mogę. Mogę jak najbardziej. Dobra, więc po prostu... Więc po prostu idziemy. Chwilę będę chodził na, na zapałkach i zobaczymy, gdzie ja dojdę. Znaczy, dojdę, no tędy na pewno dojdę do wyjścia, więc tylko zobaczymy, czy będę miał coś ciekawego po, po drodze. Tutaj już widzę i tak jakieś światło. Yy, odpal mnie to jeszcze. Okej, dobra, tędy. Nie przewidziałem tego w taki, w taki sposób. W sensie, że akurat tą stroną będziemy musieli wyjść. Dobra. Yy, więc tak, drzwi. Okej, tu są tylko kolejne te.
Yy, przeszukasz? Klucz numer osiem do szafki. I okej, i buty. Otwórz szafkę numer osiem. Okej. To sobie zrobimy, jak tam już będziemy. I oczywiście będę musiał zostawić wszystkie, e, wszystkie itemy w szafce, żeby mi ich ponownie nie zabrali. E, ho, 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 dobra, wiecie co, wyjdziemy sobie tylko na dwór i prawdopodobnie będziemy się słyszeć dopiero w momencie, w którym e, dojdę do, do więzienia, żeby wam najnormalniej w świecie nie zanudzać. Oczywiście jak coś po drodze będzie się działo, no to oczywiście wam to pokażę. <clears throat> Aha! Okej. To my już jesteśmy tutaj. Okej, to, to, to całkowicie zmienia w tym momencie e, postać rzeczy, bo my jesteśmy praktycznie w centrum więzienia. No i pięknie, dobra. E, więc... W... Ej, ktoś tam stoi. Ktoś tam stoi i mi się to co najmniej nie podoba. Dobra. Idę zrzucić na szybko itemy. Tego wam pokazywać akurat, no... Yy, no nie będę, więc słyszymy się zaraz. Dobra, wiecie co? Udajemy się już najnormalniej w świecie yy, ponownie do więzienia. I zobaczymy, co nam powiedzą.
You're still alive. Shit.
No.
Looks like I lost that bet. Any luck with the job Mathis gave you?
I made it to the power plant. The whole place is dead. Nothing obvious to be done to get it running again.
Too bad. Mathis will be disappointed. Well, back in your cage, Doug.
No myślę, że sam bym wrócił, nie? Ale okej. Dobra, teraz tylko pytanie, jaką misję dostaniemy kolejną, żeby móc stąd wyjść. Bo na pewno wyjdziemy.
Psst. Hey, you awake yet?
No jak widzisz, nie.
Yep. I'm here.
Any luck at the power plant?
If by luck you mean I managed to not get the power back up and running, then yeah, you could say I had some luck.
You found them, didn't you? Whoever's out there messing up Mathis's plans?
Not really. But I spoke to them again. Whoever they are, they really don't like Donner.
Well, then we have to do whatever we can to help them.
Okay, but how?
Just keep doing what you're doing. We have to find a way to slow Mathis down.
A little hard to do that from inside a cell.
Maybe not. Quick, get back.
Well, well. Look what my guys found while investigating the old parts of the prison. Someone is seriously fucking with me. Someone who clearly knows more about this prison than they should. Knew exactly what to sabotage to keep us from getting into solitary. You know anything about this, pilot?
I have no idea what that is.
Sure, I figured as much. Whoever did this took a big risk and went through a lot of effort. For nothing. We found another way in. A big-ass key that will unlock the door to solitary, or any other door we want. It's called dynamite.
Damn it, Mathis. Haven't you done enough to my prison?
Shut your mouth! I'll deal with you later. Listen, pilot, it's time to get back to work.
What now?
Detonators. Can't do shit with this dynamite unless we find detonators. Since we found the dynamite in one of the machine sheds, the detonators should be around somewhere. Of course, we can't find them. So, I'll probably have to go a few more rounds with my friend the Warden here to find out where they are. You just sit tight, and I'll tell you when I'm done. You may want to plug your ears.
Mhm, okej. Tylko proszę... Następnym razem nie chcę go znowu ratować, okej?
Now, listen, Mathis, there's no need for that.
Come on, Warden. Don't ruin my fun.
Detonators. That dynamite is old. We kept it in storage because we didn't have a safe way to get it back to the mainland.
That's a nice story.
Wait, wait! B- but I know where you can find some.
I'm listening.
Old mine in the hills just above the prison. It was shut down suddenly for safety reasons after the quakes, but most of the gear was left up there.
Okej, dobra, wiem gdzie to jest.
I, I bet there are some detonator caps up there.
Interesting. You heard the man. Get going.
Yeah, dog. Time to get back out there.
Wait. Mathis, just leave him alone.
I'll do it. I'll be quick. You better hurry up, pilot. I think Mathis wants to let off some steam.
Wait, Mathis.
Okej. Okay. Dlaczego wiem, gdzie to jest? Ponieważ chwilę się błąkałem po tej mapie i normalnie w świecie wylądowałem w kopalni. Rozdział trzeci i detonatory. Okej. Więc w tym momencie przynajmniej wiem, gdzie będę musiał się ponownie udać i dlaczego znowu cholipa pada śnieg.
What a blizzard.
Tak. Tak jak myślałem.
Much used to Frank myself killed.
Dokładnie w tym Dokładnie w tym miejscu. Tylko najgorsze jest to, że w międzyczasie i tak jeszcze mus-, trzeba porobić te wszystkie inne e, inne rzeczy. Mm, tak, wilka raczej nie ogarnę jeszcze za szybko. E, osoby, miejsca nie, bo to jest dotrzyj do kopalni. <clears throat> Więc, więc o... E, więc, aha, okej, dobra, śpiwór też tam zostawiłem, więc normalnie w świecie lecimy szybko do, do miejsca, w którym są e, moje itemy. I zacznę od tego, że e, zacznę od tego, że otworzę po prostu cyk, szafeczkę i idę się przespać. A, okej, nie tu szukam. Mm. Dobra, więc tak, to byśmy mieli. Jeżeli chodzi o plan na, na następny, następny odcinek, to na pewno postaram się udać do tej kopalni. Myślę, że w międzyczasie pozbieramy mm, te wszystkie inne pogłoski. Eee, w stacji na pewno zostawiłem część rzeczy i będę musiał się tam prawdopodobnie udać. Ponownie też będę musiał udać się prawdopodobnie przez most i znaleźć tą, e, tego pracownika kopalni, aczkolwiek no co sobie zrobimy, myślę jakoś e, niedługo. Zapisz mi tylko e, zapisz mi tylko na nowym zapisie może nawet najlepiej.
Yy, I żeby wiedzieć, bo my tutaj mamy... Już jesteśmy poza połową odcinka, więc myślę, że ta kopalnia to będzie ostatnia rzecz, jaka nam zostanie, więc w, w tym momencie trochę będę sobie siadał do Long Darka. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.